Witanko z wieczora. Hmm. Później będę miał zamiar się przejechać z latareczkami i aparatem z zoomem, żeby przetestować dystans taki widoczny, bo wiadomo, te szerokie latarki, zwłaszcza ta najszerzej świecąca, podobno ma najdalszy zasięg, ale tego nie widać, no trzeba by patrzeć przez lornetkę albo właśnie zrobić zoom, ale to będzie później. Hmm, może jutro, bo zanim z tego aparatu przerzucę na laptopa, wrzucę taki film, a na razie się zajmę tymi hmm, sprzętami. Znaczy no w sumie tutaj nic, nic do roboty nie mam z tymi sprzętami audio. Chciałem tylko zapowiedzieć, yy, że poszukuję yy, E D A pięćdziesiąt, bo tak mnie pod, podkusiliście na niego. No i jestem ciekawy, gdzie bym go umiejscowił w rankingu pośród moich radiomagnetofonów, ale podejrzewam, że gdzieś, gdzieś w granicach yy, tego mm, Sharpa W Q T trzysta siedemdziesiąt, a pomiędzy tym Philipsem Turbobasem, chociaż myślę, że jemu będzie bliżej tego yy, Sharpa W Q T trzysta siedemdziesiąt, no ale to się przekonamy, jak się dogadam z jakimś sprzedawcą, bo na razie piszę do ludzi, do sprzedawców, bo nigdzie nie, nie widzę w rozsądnej cenie i nie ma kup teraz, także muszę pisać do ludzi albo na O L X-ie, albo na Allegro. I jak się dogadam, to za jakiś czas będziemy go zestawiać z moimi sprzętami. No a na razie, jak mówiłem, doładowuję tutaj baterię i przejadę się z tym aparacikiem i latarkami, tymi takimi no w miarę daleko świecącymi, bo te słabsze zostawiłem, jak Olighta X siedem R, czy tam jeszcze nurkową mam, no jeszcze mam tą pałkę taką z dwudziestoma ośmioma diodami T sześć. No ale te w sumie świecą tak od sześciuset metrów do tysiąc sto pięćdziesiąt, ta podobno, dlatego robiąc zooma tym aparatem z super zoomem, ile on ma tu tego zooma? Hmm. czterdzieści pięć razy optyczny, także na pewno wystarczy, żeby zobaczyć, czy do, do kilometra rzeczywiście ta latarka będzie w stanie doświecić. No jeszcze nie wiem, gdzie tutaj pojechać z tymi latarkami. Najlepiej to by było gdzieś kawałek od miasta i poświecić na budynki.
żeby zobaczyć, czy ta latarka do tych budynków dosięgnie, bo las oświetlać to las jest ciemny, szybko to światło ginie, także no po dwustu trzystu metrach już praktycznie lasu nie widać, także trochę bez sensu testować na mm, zalesionych obszarach. Ale jeszcze pomyślę, to będzie w następnym filmie. Na razie zmykam z tą zapowiedzią E D A pięćdziesiąt, bo to jest główny wątek dzisiaj, yy, znaczy tego filmu krótkiego, i zmykam. Trzymajcie się, hejka. Albo może jeszcze nie, jeszcze powiem wam tak, że mm, yy, prawdopodobnie, bo w sumie to jest taki kurczę filmik też taki trochę mieszany, no bo sprzedałem już motorek, mam zamiar jeszcze posprzedawać te stare hulajnogi, bo ta już elektryczna ma prawie dziewięć lat, akumulator coraz gorzej trzyma, parę kilometrów pada. Jakbym ją sprzedał, tą spalinówkę też bym sprzedał, ona też już ma prawie osiem lat. Mam zamiar sobie kupić nową elektryczną, jakąś taką wypasioną hulajnogę. Już nie taką zabudowaną jak ta tutaj. Taką mniejszą, wygodniejszą, ale z mocnymi silnikami. A w planach mam taką z dwoma silnikami w dwóch kołach po tysiąc sześćset watów, czyli trzy tysiące dwieście łącznie, co jedzie maks sześćdziesiąt pięć na godzinę, ale już nie chodzi o tą prędkość, tylko o udźwig, bo taka hulajnoga jest mi potrzebna do wożenia pontona, a ponton waży około trzydzieści kilo, także ja prawie setkę, a jeszcze z jakimś tam wyposażeniem to setka spokojnie. Mm, ponton trzydzieści, także muszę mieć hulajnogę z udźwigiem do stu pięćdziesięciu kilo, a te wszystkie mniejsze hulajnogi mm, siłą rzeczy wolniej jeżdżące nie dadzą rady, połamią się, bo one są do stu, do stu dwudziestu kilo max. No i jeszcze rozważałem zakup hulajnogi z dwoma silnikami po trzy i pół tysiąca watów, yy, łącznie siedem tysięcy jadącą do stu na godzinę, ale to już jest przesada na, na takie, to ja bym się zabił, ja się już motorkiem bałem jeździć powyżej sześćdziesięciu na godzinę, także dla mnie to się mija z celem, a wytrzymałość też raczej takiej hulajnogi lepsza nie będzie. No i dobra, kto wytrwał? Hmm, jak widzicie, tutaj leci muzyczka z Kondora, jakoś przyjemniej mi się tego słucha. Ładniej to gra, mimo że słabiej, to ładniej to gra od tej wieży, która miała mi tu służyć do muzykowania. No ale nie, no jednak nie mogę się pozbyć tego uczucia, że ta wieża buczy, gra jakoś tak niezbyt przyjemnie. Zwłaszcza na własnych źródłach, a no radio tutaj mamy wbudowane i tym korektorem, co bym nie robił, to mi się to niespecjalnie podoba. Z niej jedynie dźwięk mi się najbardziej z AUXa podoba. Ale to też nie jest jakaś rewelacja, tyle że gra to dosyć mocno, no ale no jakby nie było, ta wieża trochę buczy. Nie jest ona jakoś tak Mm, w moim typie. Ogólnie to wolę słuchać na bluesach, a jeśli mam chęć na coś mniejszego, to tego Kondora, ewentualnie Sharpa W Q T trzysta siedemdziesiąt, bo to są najładniej, najdźwięczniej grające takie sprzęty, przyjemnie grające. Tak samo Harmany, ale Harmany teraz jeden w pracy, jeden w domu, także Harmanów nie będę dożynał, tym bardziej, że na razie mam jeden zasilacz do obydwu Harmanów. No i to na tyle tego garażowego miszmaszu. W sumie mm, to są tylko takie tam informacyjne mm, i zapowiedziowe newsy, <laughs> że tak powiem. To kończę. Trzymajcie się, hejka.